Cześć, jak się macie? Mamy dzisiaj już prawie wieczór, w czwartek, a w niedzielę udajemy się na zawody u nas w Zielonej Górze. Dla mnie moment dosyć ekscytujący, no bo pierwszy sezon powrotu do ścigania się Danielskiego. Bardzo fajna sprawa. Killer też się cieszy, a z tej okazji dostaje nowe gumy. Ja dokonałem zakupu tych opon w taki sposób, żeby móc Wam zrobić ciekawe, myślę, porównanie jednej istotnej cechy opon rowerowych, czyli tego, czy jest to opona zwijana bądź składana, czy też opona drutowana. Jak widzicie, mamy tutaj na stole naszym ten sam model opony, czyli mamy oponę Maxxis Crossmark, moja ulubiona opona, uwielbiam na niej jeździć, testowałem ją po raz pierwszy na skalpelu w Karpaczu, na maratonie i szło mi to rewelacyjnie, stąd taki wybór. Od razu Wam też na początku powiem, że w przypadku tych dwóch opon mamy identyczną mieszankę o identycznej twardości 70A, mamy identyczny rodzaj osnowy, czyli zaplot naszej osnowy. 60 tpi, czyli taki standardowy do nazwijmy to średnio tanich opon, po prostu standardowy zaplot, czyli tutaj nie będzie żadnych różnic. Różnice będą, jeżeli chodzi o konstrukcję opony, oczywiście w brzegu rantu. Opona drutowana, jak sama nazwa wskazuje, ma tutaj drut, który nasz rant, naszą oponę utrzymuje na miejscu. Ona wskakuje sobie od wewnątrz do obręczy i tam pozostaje. W tym przypadku nie mamy druta, dlatego można ją tak fajnie sobie zwinąć. No ale mamy tutaj zaplot kewlarowy, może to też być inny materiał, najczęściej kewlarowy, który po prostu jest giętki, ale jest też na tyle wytrzymały i twardy, że opona będzie trzymała się w naszej obręczy. Jakie zatem różnice poza tym mierzalne dla mnie będzie miało użytkowanie opony takiej i takiej? Pierwsza rzecz to cena. Składana 52,90, drutowana, przepraszam, 72,90, drutowana 54 zł. Więc różnica w cenie prawie 19 zł. Na dwóch oponach 38 zł. Druga różnica bardzo mierzalna, mniejsza masa, większa masa. 100 gramów mniej w porównaniu do opony drutowanej. Czyli krótko mówiąc, na dwóch oponach za to płacimy 38 zł więcej i mamy w rowerze 200 gramów mniej. 200 gramów mniej oczywiście masy rotacyjnej, tej najbardziej oddalonej od środka obrotu, od osi piasty i tak dalej, i tak dalej, co niektórzy biorą pod uwagę. Ja nie, z dwóch względów. Pierwszy jest taki, że na zawodach typu niedzielnych i na najbliższych, których będę startował w pierwszym sezonie, teraz liczę powiedzmy na, nie wiem, 300 osób na pierwszą 70.
Założenie o 200 gramów lżejszej opony sprawiłoby, że zamiast 70 przyjechałbym moim zdaniem 70. <laughs> Dlatego właśnie nie ma to dla mnie znaczenia, nie ma dla mnie różnicy. Natomiast jeżeli brać pod uwagę cenę, no to opona drutowana od razu jest dla nas jakby w cenie z dętką. Mamy dwie opony, dwie dętki w cenie samych dwóch opon. I tyle. Teraz tak. Czy opona kewlarowa będzie, czy zwijana po prostu, będzie w jakiś lepszy sposób się poddawała i sprawiała, że będziemy mieli lepszą trakcję? Nigdy czegoś takiego nie zauważyłem. Lepsza trakcja, czy lepszy komfort opony, czy to, jak ona jest elastyczna, to na to wpływa przede wszystkim osnowa, ale również, jeżeli chodzi już o sam bieżnik, twardość gumy, z której została wykonana. Natomiast ten element po prostu ma się trzymać w obręczy, on nie ma się ruszać, absolutnie nie ma się przesuwać, więc tutaj znaczenia praktycznego dla mnie to mieć nie będzie. Ale to, na co chcę zwrócić Waszą uwagę, to jest fakt, że tutaj kupiłem opony, które są naprawdę identyczne poza właśnie tym brzegiem rantu, gdzie mamy albo kevlar, albo drut. Natomiast bardzo często, kiedy kupujemy opony składane, opony zwijane, opony kevlarowe, one będą miały bardzo często inną mieszankę i często będą miały też inną osnowę. I tutaj <laughs> też zapowiadam Wam kolejny gdzieś tam odcinek, w którym będziemy dokładnie mówili o tych wartościach, ale najogólniej rzecz biorąc, bardzo często opony droższe, które będą oponami zwijanymi, są wykonane z bardziej, ich bieżnik, ich klocki są wykonane z bardziej miękkiej gumy. Oczywiście ta twardość może się różnić w zależności od tego, czy to są klocki centralne czy boczne, ale będą bardziej miękkie, czyli będą miały lepszą przyczepność, ale będą się wyraźnie szybciej zużywały i mogą też mieć wyższą wartość tutaj splotu naszej osnowy, czyli mogą mieć gęstsze nici naszej osnowy opony, które sprawią, że opona będzie bardziej elastyczna, znowu będzie jeszcze lżejsza, ale będzie mniej odporna na przebicia. Więc w przypadku tych opon różnicy takiej nie ma, ale w przypadku wielu opon, kiedy porównujemy drutowaną tanią do drogiej zwijanej, taka różnica może być. Ja osobiście, zwłaszcza w kołach treningowych, chciałbym mieć twardszą mieszankę, która dużo naprawdę, na której nie będę wolniejszy gdzieś tam na zakrętach czy gdziekolwiek, ale będę dłużej na tej oponie jeździł i chcę mieć silniejsze ścianki, bardziej odporne na przebicie czy na przedarcie. Oczywiście te drogie opony będą miały super jakieś systemy wzmacniania ścianek bocznych. Poza tym będą miały osnowę wykonaną na przykład nawet z dwóch albo z kilku warstw. Z tego odcinka warto zapamiętać po prostu, że opona drutowana będzie wyraźnie tańsza i wyraźnie cięższa, Dla mnie znaczenia żadnego nie ma posiadanie lżejszej opony, przynajmniej na moim poziomie, dlatego chętnie w rowerze po prostu używałbym opon drutowanych. No a kupiłem zwijaną po to, żeby Wam też ją pokazać, dlatego wisicie mi 19 zł. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć! Tutaj w Zielonej Górze to dla mnie moment ekscytujący, pierwszy powrót, pierwszy sezon powrotu, pierwszy powrót. Pierwsza rzecz, którą jesteśmy pewnie zainteresowani, to cena. Ach, idę zobaczyć, jaka tam cena była.